Czy wiedziałeś, że to, co robisz w pierwszej godzinie po przebudzeniu, może decydować o tym, czy dożyjesz dziewięćdziesiąt lat lub dłużej? To szokujące, ale prawdziwe. Większość ludzi nie ma pojęcia, że sabotują swoją długowieczność każdego ranka, zanim jeszcze skończą śniadanie. W tym filmie ujawnię siedem porannych nawyków, które łączą ludzi konsekwentnie żyjących do dziewięćdziesiątego roku życia i dłużej. A najlepsza część? Nawyk cztery zajmuje tylko trzydzieści sekund twojego czasu, ale może dodać lata do twojego życia. To są sekrety, o których większość lekarzy ci nie powie, ale dowody są niepodważalne. Pozwól, że opowiem ci o Walterze. W wieku sześćdziesiąt pięć lat Walter obserwował, jak jego przyjaciele zaczynali rozwijać poważne problemy zdrowotne, problemy z sercem, pogorszenie funkcji poznawczych, problemy z mobilnością. Ale dzisiaj Walter ma dziewięćdziesiąt trzy lata i nadal żyje niezależnie, prowadzi samochód, a nawet trzy razy w tygodniu pracuje jako wolontariusz w lokalnym ogrodzie społecznościowym. Jaki jest jego sekret? To nie genetyka. Większość jego rodziny ledwo dożyła siedemdziesiąt pięć lat. Różnica pojawiła się, gdy Walter odkrył i wdrożył siedem konkretnych porannych nawyków po uczestnictwie w seminarium zdrowotnym w wieku sześćdziesiąt pięć lat. Te pozornie małe zmiany całkowicie przekształciły jego trajektorię zdrowia. Podczas gdy jego rówieśnicy podupadali na zdrowiu, Walter kwitł. Kiedy zapytałem go, co zrobiło różnicę, bez wahania wskazał na swoją poranną rutynę. To, co robię w pierwszej godzinie po przebudzeniu, uratowało moje życie, powiedział mi i dzisiaj podzielę się z tobą sekretami Waltera. Czy jesteś gotowy odkryć poranne nawyki, które mogą całkowicie przekształcić twoje zdrowie po sześćdziesiątym roku życia? Zanurzmy się. Nawyk pierwszy. Natychmiastowe nawodnienie. Czy wiesz, co dzieje się teraz w twoim ciele, jeśli jeszcze dzisiaj nie piłeś wody? Twoja krew dosłownie się zagęszcza, wywierając niebezpieczny nacisk na twoje serce i mózg. Pierwszą rzeczą, którą robią stulatkowie po przebudzeniu, nie jest sprawdzenie telefonu czy włączenie telewizora. To picie wody. A czas jest absolutnie krytyczny. Wiodący nefrolodzy i badacze długowieczności z Harvard Medical School odkryli, że nocne odwodnienie przyspiesza starzenie się o trzydzieści jeden procent. Doktor Jessica Rothman, dyrektor D S Zdrowia nerek w Harvard, wyjaśnia, podczas snu twoje ciało staje się stopniowo odwodnione, tworząc stan, który nazywamy porannym gęstnieniem krwi, który zmusza twoje serce do znacznie cięższej pracy i uszkadza małe naczynia krwionośne w mózgu i nerkach. Te uszkodzenia kumulują się z czasem i dramatycznie przyspieszają starzenie się. Weź historię Sylwii. W wieku siedemdziesiąt dwa lat cierpiała na przewlekłe problemy z nerkami, ciągłe zmęczenie i niepokojące luki w pamięci. Jej lekarze rozważali dializę. Ale kiedy zaczęła pić szesnaście uncji wody natychmiast po przebudzeniu, zanim jeszcze wstała z łóżka, jej funkcja nerek poprawiła się o dwadzieścia osiem procent w ciągu zaledwie sześćdziesięciu dni. Mój lekarz nie mógł uwierzyć w zmianę w moich wynikach badań, powiedziała mi Sylwia.
Zapytał, jakie leki biorę, a ja powiedziałam mu, tylko woda pierwszą rzeczą rano. Oto, co musisz zrobić. Począwszy od jutra rana, postaw pełną szklankę wody na swoim stoliku nocnym przed pójściem spać. W momencie otwarcia oczu, zanim twoje stopy dotkną podłogi, wypij całą szklankę. Nie kawę, nie herbatę. Wodę. Temperatura pokojowa jest najlepsza, ponieważ zimna woda może wstrząsnąć twoim systemem. Uczyń to niepodważalnym jak mycie zębów. Twoje organy desperacko czekają na nawodnienie po godzinach snu. Nie każ im czekać ani minuty dłużej. Czy możesz zobowiązać się do tego prostego nawyku, który może dramatycznie poprawić funkcję twoich nerek i zdrowie sercowo-naczyniowe? Najdłużej żyjący ludzie na świecie nie uważają tego za opcjonalne. To jest niezbędne. Czy już to robisz? Jeśli nie, kiedy zaczniesz? Jutro rano może być początkiem twojej transformacji. Nawyk drugi. Ekspozycja na poranne naturalne światło. Czy sabotażujesz swój rytm dobowy każdego ranka, nie zdając sobie z tego sprawy? Jeśli nie wystawiasz się na naturalne światło w ciągu trzydziestu minut od przebudzenia, tracisz jeden z najpotężniejszych wyzwalaczy długowieczności odkrytych przez badaczy. Badania z National Institute on Aging pokazują, że ekspozycja na poranne światło słoneczne w ciągu trzydziestu minut od przebudzenia zwiększa produkcję melatoniny później w ciągu dnia o siedemdziesiąt trzy procent. Doktor Andrew Peterson, główny badacz zdrowia i starzenia się rytmu dobowego, wyjaśnia, ekspozycja na poranne światło słoneczne uruchamia kaskadę procesów hormonalnych, które określają wszystko od jakości snu po metabolizm, a nawet funkcję poznawczą na następne dwadzieścia cztery godziny. Brak tego porannego wyzwalacza światła jest związany z trzydzieści siedem procent wyższym ryzykiem rozwoju chorób neurodegeneracyjnych po siedemdziesiątym roku życia. Rozważ doświadczenie Benjamina. W wieku siedemdziesiąt pięć lat walczył z przewlekłą bezsennością, która trwała przez dziesięciolecia. Próbował wszystkiego, od leków na receptę po drogie suplementy. Nic nie działało długoterminowo. Następnie jego lekarz zalecił prostą zmianę – spędzić dziesięć minut na zewnątrz natychmiast po przebudzeniu, niezależnie od pogody. W ciągu dwa tygodni Benjamin zasypiał szybciej i spał dłużej. Ale najbardziej zaskoczyły go nieoczekiwane korzyści. Moje ciśnienie krwi spadło o piętnaście punktów, a popołudniowe załamanie energii całkowicie zniknęło. Wszystko dzięki temu, że siedziałem na moim ganku z poranną kawą, zamiast pozostawać w środku. Nie czekaj kolejnego dnia na wdrożenie tego zmieniającego życie nawyku. Jutro rano postaraj się wystawić na naturalne światło słoneczne w ciągu trzydziestu minut od przebudzenia. Nawet w pochmurne dni światło na zewnątrz jest pięćdziesiąt sto razy jaśniejsze niż oświetlenie wewnętrzne i zapewnia krytyczne długości fal, których potrzebuje twój mózg. Jeśli mobilność jest problemem, po prostu siedzenie przy otwartym oknie może mieć znaczenie. W zimowych miesiącach lub przy złej pogodzie rozważ lampę do terapii światłem klasy medycznej jako uzupełnienie. Ale naturalne światło jest zawsze lepsze. To nie tylko kwestia lepszego snu.
Chodzi o resetowanie całego zegara biologicznego, aby spowolnić starzenie się na poziomie komórkowym. Czy jesteś gotów dać swojemu ciału ten dar jutro rano? Co powstrzymuje cię przed wyjściem na zewnątrz jutro? Twoje ciało dosłownie czeka na ten sygnał, aby zoptymalizować twoje zdrowie. Nawyk trzeci. Delikatny ruch przed śniadaniem. To, co robisz przed poranną kawą, może decydować o tym, jak twoje stawy będą się czuć w wieku osiemdziesiąt lat. Większość ludzi popełnia fatalny błąd, pozostając w bezruchu, dopóki nie zjedzą śniadania, nieświadomie wyzwalając procesy zapalne, które przyspieszają pogorszenie stanu stawów. Reumatolodzy z Mayo Clinic odkryli, że delikatny poranny ruch zmniejsza pogorszenie stawów nawet o sześćdziesiąt pięć procent u seniorów. Doktor Lisa Monroe, szef medycyny geriatrycznej w Mayo Clinic, stwierdza, nasze badania pokazują, że poranny ruch przed jedzeniem aktywuje proces zwany autofagią, zasadniczo czyszczenie komórkowe, które jest kluczowe dla długowieczności stawów. Zmierzyliśmy dramatyczne różnice w markerach zapalnych między seniorami, którzy ruszają się przed śniadaniem, a tymi, którzy najpierw jedzą. To zmieniło życie Harriet. W wieku sześćdziesiąt osiem lat była zaplanowana na operację wymiany kolana po latach wyniszczającego bólu artretyzmu. W ostateczności jej fizjoterapeuta zasugerował siedem minut delikatnego ruchu natychmiast po przebudzeniu przed spożyciem czegokolwiek. W ciągu trzech miesięcy ból Harriet zmniejszył się tak znacząco, że jej chirurg odwołał operację. Myślałam, że moje aktywne dni dobiegły końca, podzieliła się Harriet. Teraz mogę bawić się z moimi wnukami. A wszystko zaczęło się od tych kilku minut porannego ruchu. Oto twój plan działania. Jutro rano po wypiciu wody, ale przed jakimkolwiek jedzeniem czy kawą, spędź pięć do dziesięciu minut wykonując delikatne ruchy smarujące stawy. Nie chodzi o intensywne ćwiczenia. Chodzi o ruch, który sprawia, że czujesz się dobrze. Spróbuj małych kolistych ruchów kostek, kolan, bioder, ramion i nadgarstków. Wstań i delikatnie kołysz się na boki. Dotknij palców u stóp, jeśli możesz, lub po prostu lekko pochyl się do przodu. Kluczem jest ciągły, delikatny ruch, który budzi twoje stawy i mięśnie. Czy czujesz, jak sztywne jest twoje ciało pierwszą rzeczą rano? To mówi ci coś ważnego. Nie ignoruj tego. To małe okno możliwości aktywuje ścieżki długowieczności, które pozostają uśpione, jeśli pozostaniesz nieruchomo. Czy będziesz priorytetowo traktować te kilka minut jutro, aby chronić swoje stawy przez dziesięciolecia? Wyobraź sobie poruszanie się z łatwością w wieku osiemdziesiąt pięć lub dziewięćdziesiąt lat. Ci, którzy to osiągają, nie mają szczęścia genetycznego. Po prostu konsekwentnie wykonują ten poranny rytuał. Czy dołączysz do nich? Nawyk czwarty. Praktyka oddychania trzydzieści dwa. Ta trzydziestosekundowa praktyka oddychania jest pojedynczą najpotężniejszą praktyką długowieczności, którą dzielą prawie wszyscy dziewięćdziesięciolatkowie i starsi. Jednak większość ludzi całkowicie ją ignoruje. Co jeśli powiedziałbym ci, że sposób, w jaki oddychasz rano, ustawia twoją reakcję na stres na cały dzień, potencjalnie dodając lub odejmując lata od twojego życia?
Badacze z regionów niebieskich stref, gdzie ludzie rutynowo żyją ponad sto lat, udokumentowali, że stulatkowie praktykują specyficzne wzorce oddychania, które zmniejszają stres komórkowy nawet o czterdzieści osiem procent. Doktor Michael Cohen, który studiuje praktyki długowieczności w Sardynii we Włoszech, donosi: zmierzyliśmy znaczące różnice w markerach zapalnych i hormonach stresu między tymi, którzy praktykują celowe poranne oddychanie, a tymi, którzy tego nie robią. Ta krótka praktyka wydaje się aktywować nerw błędny, zasadniczo mówiąc twojemu ciału, że jest bezpieczne, aby przydzielić zasoby na długowieczność, a nie przetrwanie. W górskich wioskach Sardynii, gdzie mężczyźni rutynowo żyją do późnych lat dziewięćdziesiąt, Douglas zaobserwował poranny rytuał wśród starszych. Każdego ranka przed czymkolwiek innym stali przed swoimi domami i wykonywali serię głębokich, rytmicznych oddechów. Kiedy badacze zmierzyli ich zmienność rytmu serca i poziomy kortyzolu, znaleźli wzorce podobne do tych u znacznie młodszych osób. Jeden dziewięćdziesięciosześcioletni pasterz wyjaśnił: oddycham rano, aby przygotować moje ciało na dobry dzień. Jeśli to pomijam, czuję to w południe. Moja energia spada, moje myślenie się zaciemnia. Oto trzydziestosekundowa praktyka, która może przekształcić twoje zdrowie. Natychmiast po porannej wodzie i najlepiej podczas wystawiania się na naturalne światło wykonaj technikę oddychania cztery siedem osiem. Wdychaj cicho przez nos przez cztery sekundy. Wstrzymaj oddech przez siedem sekund. Następnie wydychaj całkowicie przez usta przez osiem sekund, wydając świszczący dźwięk. Powtórz ten cykl trzy cztery razy. To wszystko. trzydzieści sekund, które sygnalizują twojemu ciału, aby aktywować ścieżki długowieczności, a nie reakcję na stres. Czy to brzmi zbyt prosto, aby było skuteczne? Nauka jest jasna. Ta krótka praktyka ma mierzalny wpływ na ciśnienie krwi, stan zapalny i hormony stresu. Czy zainwestujesz te trzydzieści sekund jutro rano? To może być najwyższy zwrot z inwestycji, jaki kiedykolwiek otrzymasz dla swojego zdrowia. Czy oddychasz w pełni teraz, gdy to oglądasz? Prawdopodobnie nie. Większość z nas oddycha płytko, wykorzystując tylko trzydzieści procent pojemności płuc. Zacznij zmieniać ten wzorzec jutro rano. Nawyk piąty. Śniadanie bogate w białko i błonnik. Czy twoje śniadanie po cichu sabotuje twoje szanse na życie po dziewięćdziesiąt roku życia? Prawda jest taka, że to, co większość Amerykanów je na śniadanie, aktywnie przyspiesza ich proces starzenia, a wielu nie zdaje sobie z tego sprawy, dopóki nie jest za późno. Gerontolodzy żywieniowi zidentyfikowali specyficzne wzorce śniadaniowe wśród długowiecznych populacji, które zmniejszają markery zapalne nawet o pięćdziesiąt trzy procent.
Doktor Valerie Richardson, główna badaczka w Instytucie Odżywiania Długowieczności, wyjaśnia, pierwszy posiłek dnia ustala wzorce metaboliczne, które wpływają na wszystko, od wrażliwości na insulinę po poziomy mikrozapalenia. Nasze badania pokazują, że poranny posiłek zawierający co najmniej dwadzieścia pięć gramów białka i osiem gramów błonnika tworzy środowisko metaboliczne, które wspiera naprawę komórkową, a nie uszkodzenia komórkowe. Rozważ doświadczenie Geralda. W wieku sześćdziesięciu ośmiu lat zdiagnozowano u niego stan przedcukrzycowy i rosnące markery zapalne. Mimo że nie miał nadwagi, jego lekarz przewidywał, że rozwinie pełną cukrzycę w ciągu dwóch lat. Zamiast natychmiast rozpoczynać leczenie, Gerald pracował z dietetykiem, aby przekształcić swoje śniadanie. Przeszedł ze swojego zwykłego tosta i kawy na poranny posiłek bogaty w białko i błonnik. Sześć miesięcy później jego markery krwi całkowicie się znormalizowały. Jedyną rzeczą, którą zmieniłem, było śniadanie, podkreślił Gerald. Mój lekarz nie mógł uwierzyć, że możliwe było odwrócenie trendów tylko poprzez zmianę jednego posiłku. Oto twoja formuła porannego posiłku dla długowieczności. Połącz wysokiej jakości źródło białka jajka, grecki jogurt lub białko roślinne, jeśli wolisz, z pokarmami bogatymi w błonnik jagody, nasiona chia, owies lub warzywa. Dodaj źródło zdrowego tłuszczu, takie jak awokado, orzechy lub oliwa z oliwek. Unikaj całkowicie rafinowanych węglowodanów przed godziną dziesiątą. Wyzwalają one skoki insuliny, które przyspieszają starzenie się. Czy możesz wprowadzić tę zmianę jutro rano? Piękno tego nawyku polega na tym, że nie wymaga dodatkowego czasu. I tak już jesz śniadanie. Po prostu zmieniasz to, co jesz, aby aktywować ścieżki długowieczności zamiast zapalnych. Czy kontynuowanie obecnego śniadania jest warte ryzyka dla twojego zdrowia po siedemdziesiątym roku życia? Wprowadź zmianę jutro i poczuj różnicę w ciągu kilku dni. Co wybierzesz na śniadanie jutro? Ta decyzja może wydawać się mała, ale jej skumulowany efekt przez lata jest ogromny. Nawyk szósty. Poranne połączenie społeczne. Poranny rytuał, który jest potężniejszy niż jakikolwiek suplement dla przedłużenia twojego życia? Znaczące ludzkie połączenie. Czy wiedziałeś, że izolacja wpływa na twoje ciało tak dramatycznie, jak palenie piętnastu papierosów dziennie? To, czego większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, to fakt, że to, kiedy to połączenie następuje, ma prawie takie samo znaczenie jak samo połączenie. Przełomowe osiemdziesięcioletnie badanie Harvardu ujawniło, że poranne połączenia społeczne zwiększają długowieczność bardziej znacząco niż rzucenie palenia czy ćwiczenia. Doktor Robert Miller, który prowadził najnowszą fazę tych wielopokoleniowych badań, stwierdza: odkryliśmy, że uczestnicy, którzy angażowali się w jakąś formę znaczącego kontaktu społecznego przed godziną dziesiątą, mieli dwadzieścia dziewięć procent niższą śmiertelność z wszystkich przyczyn w okresie badania.
Poranna interakcja społeczna wydaje się ustawiać wzorce neuroprzekaźników, które przynoszą korzyści funkcji sercowo-naczyniowej i immunologicznej przez cały dzień. W Okinawie w Japonii, domu niektórych z najdłużej żyjących ludzi na świecie, Nancy zaobserwowała fascynujący wzorzec podczas badania stulatków. Każdego ranka sąsiedzi gromadzili się na krótko przed rozpoczęciem dnia, niektórzy na zaledwie pięć minut rozmowy. Jedna dziewięćdziesiątsiedmioletnia kobieta wyjaśniła, jeśli nie rozmawiam z kimś rano, cały mój dzień wydaje się zły. Sprawdzamy się nawzajem każdego ranka. To tak żyliśmy tak długo. Kiedy badacze zmierzyli jej markery zapalne i porównali je do społecznie izolowanych seniorów, różnice były uderzające, równoważne byciu biologicznie młodszym o dziesięciolecia. Oto trzy sposoby na włączenie tego przedłużającego życie nawyku jutro rano. Po pierwsze, wykonaj krótki poranny telefon do przyjaciela lub członka rodziny. Nawet trzy minuty się liczą. Po drugie, jeśli mieszkasz z innymi, stwórz znaczący poranny rytuał sprawdzania, zamiast mijać się jak statki w nocy. Po trzecie, jeśli mieszkasz sam, rozważ ustanowienie regularnego porannego spotkania z sąsiadami lub przyjaciółmi nawet raz w tygodniu na początek. Nie możesz zrobić żadnej z tych rzeczy? Nawet przyjazna wymiana z baristą lub sprzedawcą w sklepie aktywuje niektóre z tych samych biologicznych korzyści. Kluczem jest uczynienie ludzkiego połączenia niepodważalną częścią twojego poranka, tak jak mycie zębów. Czy jesteś gotów to jutro priorytetowo potraktować? Twoje ciało dosłownie nie może prosperować bez tego, bez względu na to, jakie suplementy czy reżim ćwiczeń stosujesz. Z kim połączysz się jutro rano? Twoje ciało czeka na ten krytyczny sygnał, aby aktywować ścieżki długowieczności. Nawyk siódmy. Ukierunkowana praktyka wdzięczności. Jeden nawyk mentalny, który ludzie w swoich dziewięćdziesięciu latach praktykują każdego ranka bez wyjątku? Celowa wdzięczność. Ale nie ta niejasna rada, bądź wdzięczny, którą słyszałeś wcześniej. Istnieje konkretny sposób praktykowania wdzięczności, który aktywuje ścieżki długowieczności w twoim mózgu i ciele. Neuronaukowcy z Uniwersytetu Yale odkryli, że poranne praktyki wdzięczności fizycznie restrukturyzują starzejący się mózg i redukują kortyzol o dwadzieścia trzy procent. Doktor Sarah Jenkins, która specjalizuje się w neuroplastyczności u starzejących się dorosłych, wyjaśnia, możemy faktycznie zobaczyć zmiany w mózgu na skanach F M R I, gdy seniorzy konsekwentnie praktykują ukierunkowaną wdzięczność rano. Kora przedczołowa, odpowiedzialna za podejmowanie decyzji i regulację emocjonalną, wykazuje zwiększone wzorce aktywności podobne do tych u znacznie młodszych mózgów. Ale czas ma znaczenie. Ten efekt jest znacznie silniejszy, gdy praktykuje się go w ciągu godziny od przebudzenia. Historia Patrici potężnie to demonstruje. W wieku siedemdziesiąt cztery lat zmagała się z nadciśnieniem, które nie reagowało dobrze na leki. Jej kardiolog był zaniepokojony funkcją jej serca. Po poznaniu badań nad wdzięcznością Patricia rozpoczęła prostą poranną praktykę wdzięczności skoncentrowaną konkretnie na jej ciele i zdrowiu.
W ciągu trzech miesięcy jej ciśnienie krwi się ustabilizowało, a jej zmienność rytmu serca, kluczowy marker zdrowia sercowo-naczyniowego, poprawiła się o trzydzieści jeden procent. Mój lekarz zapytał, jaki lek zmieniłam, podzieliła się Patricia. Kiedy powiedziałam mu, że to był tylko mój poranny wzorzec myślenia, był sceptyczny, dopóki nie zobaczył konsekwentnych odczytów w czasie. Oto dwuminutowa praktyka wdzięczności, która przekształciła zdrowie Patrici. Natychmiast po ćwiczeniu oddechowym połóż dłoń na sercu. Nazwij trzy konkretne części swojego ciała, za które jesteś wdzięczny i dlaczego. Na przykład, jestem wdzięczny za moje oczy, które pozwalają mi widzieć twarze moich wnuków. Jestem wdzięczny za moje nogi, które nadal niosą mnie tam, gdzie potrzebuję iść. Jestem wdzięczny za moje serce, które wiernie bije dla mnie przez wszystkie te lata. Kluczem jest specyficzność i kierowanie wdzięczności w stronę swojego ciała, a nie tylko okoliczności. To nie jest magiczne myślenie. Tworzy mierzalne przesunięcie w funkcji układu nerwowego, które wpływa na wszystko, od poziomów zapalnych po odpowiedź immunologiczną. Czy wypróbujesz tę dwuminutową praktykę jutro rano? Nic nie kosztuje, nie wymaga specjalnego sprzętu i mogłaby dosłownie dodać lata do twojego życia. Czy podziękowałeś dziś swojemu ciału za wszystko, co dla ciebie robi, czy skupiasz się na tym, co jest z nim nie tak? Twoja perspektywa dosłownie zmienia twoją fizjologię. Teraz znasz siedem porannych nawyków, które mogą przekształcić twoje zdrowie po sześćdziesiątym roku życia i dramatycznie zwiększyć twoje szanse na dołączenie do elitarnej grupy energicznych dziewięćdziesięciolatków i starszych. Nie musisz być doskonały. Nawet przyjęcie tylko trzech z tych nawyków może stworzyć znaczące zmiany w twojej trajektorii zdrowia. Pamiętaj Waltera, zaczął od zaledwie dwóch nawyków i stopniowo dodawał pozostałe. Kluczem jest rozpoczęcie jutro, a nie czekanie na idealny czas, który nigdy nie nadejdzie. Twoja poranna rutyna dosłownie programuje twoje ciało na młodość lub starzenie się. Co wybierzesz? Te nawyki nie są opcjonalnymi luksusami. Są to istotne praktyki dla każdego, kto chce nie tylko dożyć swoich lat dziewięćdziesiąt, ale dotrzeć tam z energią, jasnością i celem. Który z tych siedmiu porannych nawyków wdrożysz jutro? Twoje przyszłe ja liczy na decyzję, którą podejmujesz właśnie teraz. Jeśli uznałeś te informacje za wartościowe, naciśnij przycisk lubię to i subskrybuj, aby odkryć więcej zmieniających życie sekretów zdrowia, o których większość osób po sześćdziesiątym roku życia nigdy się nie dowiaduje. Który z tych siedmiu porannych nawyków już stosujesz? Daj mi znać w komentarzach poniżej. Udostępnij ten film komuś, na kim ci zależy. To może być właśnie ten prezent, który doda lata do ich życia.